Jak pan patrzy na Hamleta y, granego przez młodszego kolegę i jak się pan znajduje w tym, w tym starszym wcieleniu?
Przede wszystkim dobry wieczór Państwu. Muszę mówić przez mikrofon? Nie, chyba, chyba, bo to zawsze jest głos naturalniejszy. Faktycznie rola Hamleta, przynajmniej przywykło się tak myśleć, jest, jest rolą, o której każdy młody aktor marzy. Nie bez kozery, dlatego że to jest jedna z najlepszych męskich partii w historii światowego dramatu. Jest to jeden z najlepszych dramatów napisanych kiedykolwiek. Myśmy z Hamletem się bardzo oswoili, wiemy, na czym polega ta historia, ale gwarantuję Państwu, że gdybyście wzięli ten dramat do ręki po raz pierwszy, tak jakbyście go nigdy nie znali, i przeczytali tę zdumiewającą fabułę, tę niezwykłą anegdotę, to bylibyście tym zdumieni, jak można w jednym dziele pomieścić coś tak wielowątkowego i wieloznacznego.